Dzień dobry, nazywam się Marek Popławski i wspólnie z firmą Bidfood Farutex opowiem Wam o węgorzu unagi. Węgorz unagi, bardzo lubiany i popularny nie tylko w Japonii, ale również w Polsce. W firmie Bidfood Farutex w marce własnej ZEN. W ofercie mamy trzy rozmiary węgorza unagi. Najmniejszy 256 gramów, czyli 9 uncji, średni 341 gramów, czyli 12 uncji i największy 709 gramów, czyli 25 uncji. W ofercie mamy gotowy topping na sushi, już poslajsowanego węgorza na tackach. Jest to węgorz unagi, nie anago, w związku z czym jakby ten bardziej wartościowy produkt. Węgorza przygotowuje się na grillu. W trakcie grillowania polewa się go sosem złożonym z sosu sojowego, mirinu i sake i cukru. Wykorzystujemy tego węgorza, jeżeli chodzi o sushi, na nigiri, do obkładania. Natomiast my chcieliśmy Wam pokazać jeszcze jedno zastosowanie ze względu na to, że filet w tej większej wadze daje nam taką możliwość. Chodzi o to, że na sushi wykorzystuje się węgorze nieduże. Chodzi o zawartość mięsa, a jednocześnie też o ich zwartość mięsa. Natomiast wszystkie te większe węgorze, 300, 500 są bardzo tłuste, bardzo smaczne, ale niestety bardzo ciężko jest nimi pracować na sushi, ponieważ mogą ulec rozdarciu. Firma Farutex, dysponując węgorzem o wadze powyżej 300 gram, daje nam taką możliwość robienia dań, nie tylko sushi, ale i dań kuchni ciepłej. Takie najbardziej popularne, najbardziej zbliżone do kuchni domowej albo do kuchni street foodowej danie z węgorzem nazywa się unagi don. Chcieliśmy Wam to danie właśnie zaprezentować ze względu na to, że ono nie nakłada na nas żadnych dodatkowych czynności, nie zwiększa pracy kuchni, ponieważ dysponujemy wszystkimi produktami już gotowymi i możemy je kupić w firmie Farutex. Pierwszym produktem oczywiście jest sam filet, drugim produktem jest pieprz sancho, a trzecim sos unagi. Sos unagi robiony przez firmę Yamasa, oryginalny przepis japoński, to nie jest sos robiony w Europie, to jest sos robiony w Japonii, w związku z czym jak gdyby w całości oddaje smak dania unagi don.
Czym jest ten unagi don? Wszystkie dania japońskiej kuchni, które mają końcówkę don, oznaczają danie w misce z ryżem i taka miska z ryżem nazywa się właśnie don. My dzisiaj przygotujemy to danie w takiej misce i chcemy Wam zwrócić uwagę na prostotę wykonania tego dania, ponieważ, tak jak powiedziałem wcześniej, wszystkie produkty mamy. Czyli mamy ryż, mamy gotowy filet już zgrillowany z węgorza i mamy sosy do tego i pieprz sancho.